Dzisiaj jest ósmy dzień kalendarza, otwieramy. Wyrzuć na kostce liczbę,
Pompek, które dziś zrobisz.
Maksa, robisz maksa!
Wow, ty ja wiem, że ty lubisz pompki, ale że aż tak?
Gratulacje, piąteczka!
Że aż tak od razu ciach 12 chcesz robić pompek?
No to dawaj, działamy.
Gratuluję.
No to zaczynamy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście.
Ale to zawsze robi wszystko na maksa, tak? Pompeczki też musiało być 12. Miłego dnia, kochanie. Jaka mina!
które dziś zrobisz. Dwie kostki mam. Najwięcej mogę zrobić 12. No, no to git.
No to rzucamy.
Uwaga, uwaga.
Chuchasz na...
Sześć.
Chuchasz na 12 czy na je, <laughs> dwójki? No masz 6 pompek.
Mam sześć.
Zgadnij, ile miała Ala.
Dwanaście.
No!
Serio?
Serio, no pompuj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i piąteczka.
Zrobię.